A teraz porozmawiamy o sporcie, a konkretnie o judo. Klub Sportowy Olimpia Judo. Witam bardzo serdecznie trenera, panią pedagog i zawodnika judo.
Dobry wieczór.
No więc właśnie, pierwsze pytanie skierowane do trenera. Jak wyglądają treningi judo? Bo wiem, że kolejny już o godzinie 19.
Tak, tak. Treningi judo w zależności od poziomu sportowego grupy i umiejętności wyglądają w różny sposób. Tak w skrócie powiem, że mamy trzy poziomy treningów. Poziom podstawowy, średnio zaawansowany i zaawansowany. Dzieci oczywiście są na poziomie podstawowym, czyli treningi w głównej mierze polegają na tym, że jest dużo różnorodnych zabaw, wszechstronnie dziecko rozwijających. I w te zabawy z czasem wplatamy różne elementy judo.
Mhm.
Przy tym pierwszym etapie nauczania pokazujemy dzieciom i szkolimy takich różnych padów, bezpiecznych upadków na matę, dzięki którym właśnie będą mogły bezpiecznie upadać, ucząc się później coraz poważniejszych technik judo. Predyspozycje też tak ciężko z góry klasyfikować osobę, która do nas przychodzi, bo wiadomo, że część dzieci jest takich bardzo ekspresyjnych i od razu pokażą wszystkie swoje atuty, możliwości, a część jest
Czyli tutaj duża dawka energii ma ogromne znaczenie.
może mieć jak najbardziej, z tym, że może być też taka sytuacja, że do nas przyjdzie dziecko bardzo takie nieśmiałe i spokojne, ale pod wpływem właśnie pewnych tutaj sytuacji i środowiska judo nabierze jakiejś takiej śmiałości, pewności własnych ruchów i z czasem będzie z niego dobry zawodnik. Więc takie na początku już klasyfikowanie, że on będzie zły, a ten dobry, też nie jest do końca dobre.
Mhm. Mhm. A w jakim wieku dzieci pojawiają się na zajęciach?
Tak, dzieci pojawiają się na zajęciach od 4-5 roku życia już.
Czyli takie maluszki, naprawdę.
Tak, dokładnie. I w sumie takim głównym kryterium jest to, czy dziecko jest w stanie wytrzymać tak bez rodziców na przykład ten czas pół godziny, czy troszkę dłużej, ile wynosi trening judo.
Mhm.
I czy ma tam jakieś odrobinę takiej samodzielności, na przykład wiązania butów, czy brania udziału w jakichś zabawach takich prostych. Jeżeli tak, jeżeli da sobie radę z tą rozłąką między mamą a tutaj trenera na przykład, to jak najbardziej zapraszamy i może trenować.
Mhm. Rozumiem, że te maluszki w wieku 4 lat nie mają wspólnych zajęć z takim zawodnikiem, jakim jest na przykład Kuba, dzisiaj tutaj obecny u nas w studiu.
Jeśli mamy jakieś akcje promocyjne, to jak najbardziej mamy i później
To wtedy starsi szkolą młodszych.
tak, jak najbardziej, a nawet biorą ci młodsi w pokazach udział, przy czym jest tak, że wcześniej tam szkolimy, doskonalimy i później jest tak na przykład podczas pokazu, że taki młodszy, na przykład sześciolatek, wykonuje jakąś technikę, jakiś rzut na taki na przykład tutaj dwudziestokilkuletni zawodnik.
Regularne trenowanie jest świetnym sposobem na przełamanie codziennej monotonii za sprawą uczelni czy też pracy.
Mhm.
Podstawowym aspektem jest ten fizyczny, a zatem trening przydaje się, by rozwinąć własne ciało, Pomaga w rozwoju siły czy też gibkości, a także jego istotą jest zgłębianie samej dyscypliny judo, czyli techniki rzutów, trzymań, padów, których łącznie w tej dyscyplinie jest spokojnie ponad setka, a zatem mimo że ja już trenuję tak długo, to jeszcze wiele przede mną, wiele się mogę nauczyć. Innym elementem treningu są też walki treningowe, a także taktyka, które mają na celu przygotowanie nas do turniejów i zawodów, ale także, jak już trener powiedział, mogą się przydać w życiu codziennym, ponieważ różne sytuacje się zdarzają. Tak, trening sam trwa 1,5 godziny. Zawsze zaczyna się przez...
Czy to jest duży wysiłek fizyczny w przeciągu tych 90 minut?
Zależy to od cyklu, w którym aktualnie zawodnik dany się znajduje. Jeśli to jest przygotowawczy do zawodów, to najczęściej ten wysiłek jest wyższy niż na przykład w okresie roztrenowania.
Mhm. A Ty już brałeś udział w zawodach?
Tak, w zawodach biorę udział już od kategorii dzieci, poprzez młodzików, juniorów, młodzieżowca, aż po seniora. Walki na zawodach trwają od 2 do 5 minut, zależnie właśnie od tej kategorii wiekowej. I biorę w nich udział już od kilkunastu lat w zawodach.
Mhm. Wobec tego, czy zachęciłbyś tych najmłodszych, być może teraz przed telewizorami, do tego, żeby faktycznie spróbowali tej dyscypliny sportowej?
Jasne, gorąco zachęcam do spróbowania swoich sił w tej dyscyplinie. Jest ona naprawdę należy do tych najbardziej ogólnorozwojowych sportów. Przydaje się i w życiu, pozwala poznać wielu wspaniałych ludzi, a także zyskać umiejętności, które mogą się przydać i na zawodach, czy też właśnie w codzienności.
Nawet w życiu codziennym, tak jak mówił o tym trener.
Dokładnie. Tak.
Teraz przyszła kolejna panią pedagog, pani Karolina Andruszkiewicz. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pytanie właśnie, jak trenowanie judo może wpłynąć na rozwój naszego dziecka?
Ja tutaj się chciałam wypowiedzieć nie tylko w kwestii pani pedagog, ale również jako rodzica, który tutaj uczęszcza, prowadzi swoje dziecko czterolatka, chłopca na treningi judo, ale również jako była zawodniczka. Więc osobiście uważam, że są takie trzy główne korzyści z tego, że dzieci chodzą na judo, na sport, że się rozwijają w kwestii ruchowej. Pierwsza to taka jest korzyść estetyczna, czyli dbamy o nasze ciało, korygujemy wady postawy, koordynację wzrokowo-ruchową rozwijamy, która w późniejszym czasie również pomaga dzieciom w nauce pisania czy czytania. Dotleniany jest mózg również na treningach, gdzie później dzieciom również lepiej przyswaja się nauka, jest im łatwiej, one są bardziej odprężone i zrelaksowane. Drugim takim bardzo ważnym aspektem to jest aspekt społeczny, ponieważ dzieci trenują w grupie.
Czyli kontakt z rówieśnikami.
Tak, kontakt z rówieśnikiem, który jest bardzo ważny. One uczą się współpracy w grupie, uczą się walki fair play, która jest bardzo ważna. Uczą się również przegrywania, o czym tu już trener wcześniej mówił, czyli uczą się panować nad swoimi emocjami.
I takim trzecim, myślę, że bardzo ważnym aspektem jest również ten aspekt relaksacyjny, który ja głównie jako pedagog i jako rodzic.
Nie tylko samą nauką się nie żyje, prawda? W momencie, kiedy wracamy ze szkoły.
Oczywiście, czyli jako rodzic, jako matka swojego dziecka, jeżeli moje dziecko cały dzień przebywa w przedszkolu, gdzie jest dużo zajęć, gdzie jest bardzo dużo i hałasu, i różnorodnych rzeczy, to moje dziecko jest zmęczone, czy w szkole, czy w przedszkolu. A na treningu judo, judo daje to, że dziecko może się zrelaksować, może się odprężyć, może się wyżyć, może zgubić ten negatywny, ten stres, te emocje i to mu daje takie poczucie odprężenia i odpoczynku. To jest tak, jak my dorośli idziemy na długi, jesienny, piękny spacer, w piękną pogodę i nawet jak jesteśmy już zmęczeni i wracamy do domu, to czujemy się po prostu bardzo dobrze, zrelaksowani i zupełnie inaczej przyjmujemy różne rzeczy.
Mhm. Ale niektórzy rodzice z pewnością pomyślą, no tak, ale czy to jest bezpieczny sport, bo na takie nie wygląda.
Oczywiście, że tak, judo może groźnie brzmi, ale proszę Państwa, jest to obiekt ogromny, jest zabezpieczony, jest tutaj profesjonalnie przygotowany trener, który również jest pedagogiem i proszę mi wierzyć, że jako ja, rodzic, idę na salę judo, to jest tam dużo miejsca, jest mata, która jest miękka, są to warunki stworzone dla dziecka, dla małego dziecka. To dziecko ma możliwość wyżycia się, wybiegania. Ja mogę tylko podać swój przykład. Jak moje dziecko przeprowadziłam na trening i powiedziałam mu, kochanie, możesz biegać, to moje dziecko zrobiło na mnie wielkie oczy. Mamo, ale naprawdę mogę, bo tam są po prostu stworzone warunki dla małych dzieci, są szatnie, jest wszystko przygotowane, a jeżeli będą jeszcze inne potrzeby, to myślę, że one będą jak najbardziej realizowane dla rodziców, dla Państwa, żeby tym dzieciom było tam jak najlepiej.
Mhm. A czego dziecko się uczy podczas takiego treningu?
Oj, wielu, wielu rzeczy. Przede wszystkim rozwija sprawność ruchową, ale dziecko uczy się między innymi tej sprawności, uczy się wytrwałości. Trener wyznacza dzieciom granice, pewne zasady i to uczy też również posłuszeństwa, jakiejś dyscypliny, co jest bardzo ważne.
Zawsze powtarza się, że trener to tak naprawdę jest drugi rodzic poza domem, prawda?
Dokładnie, czego nie załatwi mama, tata, to załatwi trener. Bardzo często się to sprawdza. Sport, ruch po prostu oczyszcza umysł i ciało i to myślę, że jest najważniejsze.